Do you swear to uphold the principles of our order and all that for which we stand, and to do so from now until death, whatever the cost?
I do.
You are now a Templar.
Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Assassin's Creed, kolejna odsłona. Lecimy do kolejnej, że tak powiem, miejscówki, która... Krawędź minimapy pokazuje twój status konfliktu. Wow! Dobra, to już akurat wiedzieliśmy od pierwszego odcinka, bo pamiętamy, jak wyglądało to w pierwszych Assassin's Creedach. Tak więc nie jest nam to obce. Pierwszy Assassin's Creed, tak, już ja na ten temat coś mówiłem.
Spread our wings to the wind. Who's tops and royals?
Jaki ładny punkt widokowy.
Douse the mizzen tops!
Ja oczywiście nie mam tutaj już, chociaż może i mam. Dobra, wiecie co, ja sobie ten punkt widokowy oczywiście... Okej, chłopaki, spokojnie, to nie jest nic nadzwyczajnego. Ja, tak jak powiedziałem, sobie go odblokuję, żeby mieć jakiś tam podgląd na najbliższe otoczenie. Tym bardziej, że to nie jest żadna filozofia, wbiec sobie po prostu na górę. Piękna po prostu kraina, pierwsza, znaczy piękna grafika. Iha, iha, tutaj mamy okienko. I tu mamy jakieś badziewie, tutaj, tutaj. To, co jest naszym znakiem rozpoznawczym, czyli orzeł. Dobra, tutaj. What the hell? O właśnie. Synchronizujmy. Popatrzmy na tą piękną okolicę. Kochani, z tego co wiem, to ta gra jest bardzo krótka. Ja tak jak patrzyłem mniej więcej, ile inni youtuberzy... Ha, dobra, coś tam znalazłem. Patrzyłem mniej więcej, ile inni youtuberzy mieli odcinków, jak już skończyli fabułę, zakładając, że... Oczywiście tu nic innego nie ma. Znaczy w sumie sprawdźmy. Zakładając, że nie robili żadnych zadań pobocznych, tak jak ja w poprzednich odcinkach, czyli że bawili się w jakieś tam przejmowanie statku jenieckiego, to było to średnio 15-16 odcinków. No, ja już na tę chwilę mam nagranych troszkę <laughs> więcej, znaczy troszkę więcej, no mam 6 odcinków, tak? 6 albo 7 odcinków, nie jestem pewny. Ale zresztą zobaczycie, który to jest odcinek z kolei. I co wam powiem? No powiem wam na pewno to, że u mnie tak stricte od razu fabuły nie będzie. Dlaczego? Dlatego, że ja ją robię na bieżąco, tak? Ale zdarzają się odcinki właśnie tak jak z tym statkiem jenieckim, że cały odcinek to jest praktycznie walka na morzu, walka o kogoś, tak? To przejrzyjmy się miejscu.
There's the city of Albany, sir. Greatest frontier town of them all.
Chyba no w sumie nic takiego ciekawego tu nie ma. No tu sobie zacumujmy. A w sumie nawet nie będziemy musieli, bo już jest cute scenka wczytywana. Albany, lipiec 1754 roku. No dobra. Czyli widzę, już jesteśmy, tak? Okej, co my tu mamy? Rozwijaj wątek fabularny. Dwa zadania chyba jakieś, tak? Dobra, mamy tutaj szybką podróż. I mamy od razu jakiś kolejny punkt widokowy. Tak to nazwijmy. Ale mnie interesuje. Mnie interesuje, uwaga, strefa zastrzeżona. No dobrze, wiem. Ja sobie zaznaczę ten punkt obserwacyjny, widokowy, ale w pierwszej kolejności idziemy właśnie zrobić fabułę, żeby zobaczyć, co tam dalej. Aha. Okej. Czyli mam rozumieć, że to było głupie podejście. <laughs> No tak. Ubrany jak asasyn, tak. Idzie. O. O. A nie, to jednak nic, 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 nic. Okej. Ubrany jak asasyn, bez żadnego... Zmiłuj się. Dobra, tędy. Spróbujmy zrobić tak o. Dobra, jeszcze raz. Powinno nam się udać przejść niezauważonymi. Dobra, powinno być ok. My musimy się dostać tam, no to stricte próbujemy tędy.
Dobrze, wiem, że to jest strefa za teretem. Przejdźmy sobie tędy. Dlaczego on sobie stoi, a ja nie? A, bo to są moi mistrzowie, no okej. Cześć, kochanie, to ja.
You're here. Congress is still in session. George Washington and his militia have fired on French troops under Jumonville. The French are calling it an act of war.
O proszę.
George Washington. You mean Lawrence's younger brother?
Yeah, it's the same. Speaking of Lawrence Washington, but you eliminated him. James Wardrop has moved up in ranks. All the Templar resources are at his disposal now.
No to niedobrze.
What about the manuscript?
My sources in New York confirm that Wardrop has it. I also learned that he is here at the Congress under heavy guard.
Shay, find Wardrop. Get that manuscript.
This place is thick with Templar troops. Liam and I will make sure he doesn't escape.
No dobrze. Ciekawe, czy tym razem będzie tutaj ten manuskrypt, czy po prostu kolejny możnowładca, że tak powiem, padnie. No dobra, zakradnij się na kongres. Co my tu mamy? Tu mamy trzech. Tu mamy jednego. Tam mamy też jednego. No powiem wam, że to będzie zajawka dobra. Przejdziemy sobie rzecz jasna górą.
Johnson was here.
Dobra.
Well, he's a trader,
Kuźwa jest chroniony go lepiej niż prezydent.
responsible for New York Levies now, I think. He also owns lands and trading posts all over the colonies.
Ale my na to sobie...
Built Fort William.
Co ci jest? Co ci jest? Franek, pomóc ci? Wypierdalaj! Jo! A masz, a masz szabelką, a masz! Dobra, zabijemy. Uhuhuhuhuhu. Spadamy stąd. No wejdź na górę. Why do you... O, teraz może coś się uda. Jeszcze raz! Dobra, nie będę ich po kolei eliminował, tylko sobie się po prostu... Właśnie, tak jak mówi gra, zakradnę. Okej, co my tu mamy? Tam mamy jeszcze jednego fagasa, który mnie może wkurzać. Aj.
Dobra, oni niech się tam ciukają. My oczywiście spadamy dalej. Okej, tam. Powolutku, powolutku. Jest. Dwójka naszych celów, tak? Ja sobie jeszcze przejdę tam. Bo tak będzie najłatwiej. Wow. O, tak właśnie. A jeszcze jakiś ptaszek mi tutaj skoczył. Czy skoczył? Zagwizdał. O, tak. Zrobić to jawnie, czy nie?
Ah, that must be the Templar William Johnson. Perhaps he has the manuscript, or knows where it is.
As I have stated previously, I believe we need a national union, granted by an act of parliament, but bringing greater independence to our colonies. The French are an immediate threat, and we are ill-prepared to face them. To put it bluntly, the colonies must join or die.
Dobra. Kijowe miejsce sobie wybrałem. Ale podejrzewam, że będę musiał go śledzić. Tak, brawo.
Rousing speech, Master Franklin. But do you truly believe Great Britain will grant her colonies autonomy?
O!
They have little choice, Master Johnson.
Benjamin?
You know the remoteness of this frontier better than most.
Yes, but let us leave politics for another day. I wanted to thank you for your research.
Of course, of course. In the brief time I could examine that box, I could tell it was something unique. From ancient Egypt, you said? Well, as I mentioned in my letter, I am quite ready to electrify it.
Excellent. We will have the box delivered shortly. As for the manuscript, Captain?
I apologize, sir, but Master Wardrop refused to hand it over. He said the risks were too great.
Mhm.
The risks? Ah. I apologize. You will have the manuscript and the box in the briefest of delays. You mangy excuse for a uniform. Run to Fort Frederick and tell Master Wardrop he had better cough up the manuscript post-haste. Else I will have him scalped.
No dobra. A ja już jestem tutaj, tak?
I can't let that lobster captain reach Wardrop.
Aha. No dobra. Mam go zabić, spoko.
Aj, cel zgubiony, dobra. Niedobrze, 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 kochani. Nie tak miało być. Troszkę bardziej muszę orientować. Ale w ogóle nie kurczę, no.
I can't let that lobster captain reach Wardrop.
Przejdźmy sobie tędy w takim wypadku. Bo go sobie ciasniemy w górę. No dobrze. Biegnij. Biegnij. O. No masakra! Chyba go muszę jakoś strzelić czy coś. Albo może najlepiej strzałką usypiającą, co?
I can't let that lobster captain reach Wardrop.
I think we need a stronger colonial government with or without His Majesty's permission.
Now to Wardrop. Keep your voice down.
The lobsters will hear you.
Dobra.
He's in my sight. Got him sighted. I think I can hit him.
James Wardrop. No dawaj! Dawaj, dobra. Nie. Kicamy sobie tędy. Wardrop pewnie będzie gdzieś tutaj. Zaraz, zlokalizuj, zaraz go tu... Zaraz. Aha, tu mamy tych fagasów, no to ich się inaczej. Dobra, oni niech się wzajemnie wykończą. A ja muszę iść w tamtą stronę. Chociażby po to, żeby... Tu mamy jednego... Nie ma! Nic, hoj. Dobra. Muszę się zakraść do fortu. Pytanie, czy to będzie banalne, czy to będzie jednak jakieś w miarę trudne. Dobra, spróbujmy po prostu bokiem. Tym bardziej, że widzę tu jakiś haczyk. No, no! Shay, no potrafisz. Nie, nie potrafisz? Dobra, to może... Aj. Nie tak. Nienawidzę troszkę grać na klawiaturze.
No, główną bramą raczej nie mogę wejść. To by było raczej oczywiste. O, tutaj coś możemy jeszcze spróbować. O, dobra. Wiem już chyba, którędy przejdziemy. Mniej więcej tędy. Okej, tutaj. Tak by było fajnie. Pamiętam, jak mnie jarało, kurczę, jak on tutaj w jedynce czy tam w dwójce można było chodzić sobie po tych ścianach. To było coś takiego nowego, prawda? Tego wcześniej nie było. O, tak. I tu na górę powinienem już wejść. Właśnie. Teraz zlokalizujmy. Tu mamy tak, tu mamy strażnika, tu mamy badziewniaka też. Dobra. O, jest! Jest Wardrop! Dobra, i muszę... Najlepiej to by było, jakbym go zabił z góry, tak? No dobrze. Czyli tak czy inaczej muszę się dostać na tamtą flankę, bo on chodzi sobie... Albo nie. Albo tutaj, dobra. What the hell? Dobra. Tego tutaj sobie zabijemy. Gdzie on jest? Tu jeszcze ktoś ciekawy? Nie. Tak, mógłbym tędy sobie przejść. Kurwa, tam się ciałem zainteresował? Nie. Pobawmy się trochę. Może tak o będzie najlepiej. No. Mną się nie interesuj. Mną się nie interesuj. Niech oni sobie tam walczą. Ale z drugiej strony to nie był za fajny pomysł, bo przecież... Dobra, zaraz mu się skończy, ale kozak jest, nie? Patrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery i... Okej, umarł. Umarł. Król, niech żyje król. Dobra, chodź tu, Wardrop. Teraz to oficjalnie najlepiej bym miał pójść... Czekajcie.
Kurczę, długo mi to zajmuje, ja wiem. Dobra, wiecie co? Jolo. Kurwa, nie wyszło. <clears throat> Bardzo nie wyszło.
I'll take that, you Templar dog.
Szkoda.
You have no idea what you're doing, fool!
Keeping the people free from your control.
How free will you be when the French undermine these squabbling colonies?
These colonies would be far better off without the Templars pulling the strings.
<laughs> We bring order from chaos. If everything is permitted, no one is safe.
Też mi się tak wydaje. Kurczę, ale no nie wybaczę sobie tego, że to mi nie wyszło tak za pierwszym razem.
Even the devil can quote scripture to suit his own purposes.
Miałem tak ładnie na niego skoczyć z tego domu i tak miało być jeb i tak przygwoździć go do ziemi i puch, puch. Dobra. Kurde, no. To uciekamy incognito, no. To jest akurat najbanalniejsze w tym wszystkim. No i płyjmy po prostu. Kurde, no mogłem mieć 100% wspomnienia, nie? No ale dobra, no. Idealnie nie wyszło. Trudno się mówi. Żyje się dalej, prawda? No kochani, coraz bardziej tutaj za każdym razem, jak te zabijamy tych kongresmenów, czy ludzi, którzy mogą nam dać wskazówki jakieś co do manuskryptu, to fabuła taka... Oj, co to za pasek mi się tu robi? Nie wiem, czy wy to też widzieliście, dobra, nieistotne. No cóż, jak daleko nas teraz w ogóle mapa wywali? Bo tu już w ogóle mapę mamy dosyć bardzo odsłoniętą. Będę miał co sobie eksplorować. No ale kurczę, no popatrzcie, no magazyny, no. Jakby nie było, no może, nie, może po prostu trzeba przejść inaczej jest niż w Black Flagu, bo ja nie pamiętam, jak daleko do Black Flaga doszedłem. Wiem, że mogłem sobie spokojnie... Ej, może ja bym tak szybciej płynął, co? Wiem, że sobie spokojnie mogłem rabować te magazyny. Później już jak wszystkie obrabowałem, to Nie miałem generalnie co robić, to już zostało mi tylko zabawa statkami. Dobra, ale tak, drugą rzeczą, jaką miałem tu zrobić, to jest pójście na ten punkt widokowy, no jak najbardziej. To się przyda. Tu jest jeszcze gdzieś jakaś skrzynka. Być może... Nie, tędy się nie da. No kicaj, kicaj, Shay. Chłopie, chłopie, dawaj. Bardzo dobrze. Człowiek chciałby być, prawda? Już tak grając w Dying Lighta, grając w Assassina, za każdym razem człowiek się zastanawia, kurczę, że chciałby mieć chociaż w połowie tyle sprawności, co tutaj... No, o właśnie. Co tutaj te postacie w grze. Znowu zachłyśnięcie się widokiem, o tam nasza Morrigan przepiękna. Szanta odpłynęła! Nie interesuje mnie to. Znowu jakiś fragment Animusa. Dobrze, no wróćmy sobie. A i tak w końcu nie wiem, gdzie ja muszę płynąć. Tu mamy jakieś pierdoły. Oczywiście w późniejszym, teraz już nawet, ja będę miał tutaj opcję szybkiego przemieszczania się, tak więc na spokojnie będę musiał to zrobić, ale teraz gdzie jest następny cel? Tutaj. Nieodkryta lokacja. No dobrze. W sumie niedaleko stąd, to bardzo dobrze. Pod tym względem. O, tu mamy jakiś sklepik. Wejdźmy sobie, zobaczmy, co mają do zaoferowania. Może sobie coś kupię. Jakiegoś takiego zacnego.
Be most welcome here, sir.
Yeah, welcome to. Bam, bam, bam. Zestawy pistoletów. Nie, tego nie będę kupował, ale zobaczę tu. Drogie. Aha, czyli mam rozumieć, że to dopiero... No nie, tego nie mogę użyć. Tak to jest... No dobrze, no. Prawda jest taka, że na gówno mnie teraz stać. Sprzedaj ładunek. Nie, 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 tego nie potrzebuję. Zestawy pistoletów jeszcze sprawdźmy. 5000. No, na jedno wielkie gówno mnie stać, naprawdę. Muszę troszkę pokorsarzyć na tym morzu, bo jestem biedny jak mysz kościelna, a tak być nie może. Dobra, dojdźmy sobie.
Przy okazji sobie zabijmy ich. Czy do mojej kochaniutkiej coś mogę dokupić? Kup. Ulepszenia Morrigan. Tego nie mogę, tego też nie mogę, ale to wszystko widzicie. Wszystko mi hajs. Ciężkie kule. No to mogę, ale na razie nie będę tego ruszał. Moździerz. Średnie. Miedziane. To akurat mogę sobie wziąć, potwierdzam. O, to też, na to też mnie stać. Zaawansowane. Cylinder wystrzelić z kartu. To jest to. Kubrek. Harpuny na razie mnie nie interesują. Dobra, no to jest akurat w miarę tanie, tak więc sobie to załóżmy. I tu już w tym momencie nas na nic nie stać. Dobra, kochani. Tak, ślicznie. Już mamy teraz ładny miedziany karczownik. Tak więc będziemy ciosali, kurde, statki, aż będą na lewo i prawo kicać.
My thanks for your trust, Captain.
Dobra, spadamy. Wejdziemy na statek i zakończymy ten odcinek, kochani. Przypominam, niezmiennie, niezmiennie i to się nie zmieni. Jeżeli wam się... Tak właśnie, popatrzcie, jak ładnie wygląda ten karczownik teraz. Czy jak on się tam zwie. Jeżeli wam się podobał odcinek, jeżeli chcecie widzieć ich więcej i chcecie być na bieżąco z tym, co dodaję, walnijcie subskrypcję, tak? No co wam szkodzi? No co wam szkodzi? Zawsze przynajmniej te pół godziny ze mną spędzicie. Nuż te pół godziny będzie, nawet nie całe pół godziny, bo teraz przy Assassinie się pilnuję, żeby pół godziny nie przeskoczyć, ale a nuż to będzie najwspanialej spędzone pół godziny w waszym życiu. No, nie zapomnijcie też dać łapki w górę, tak? Jeżeli film się podobał. Komentujcie, jeżeli chcecie mi dać wskazówki. Nie wiem, na przykład jak zdobyć magazyn w tej grze. Odblokuj to i to. Albo przyda ci się zrobić te i te zadanie. Dobra. <laughs> Naprawdę, pozdrawiam was serdecznie, Shevaral. Hej, hej.